Kwestia trwałości produktów. Bardzo często dostaję komentarze, że kurwa drzwi z chińskiego kartonu zaraz się rozlecą. Okej, macie rację, może tak być, ale wiecie co? Przyszła do mnie klientka, która tak na oko myślę, że nie wiem, bliżej 70 i powiedziała mi jedną taką ciekawą rzecz, że kupiła bardzo porządne drzwi. Drzwi już mają ze 30 lat i są mega porządne, trwałe i tak dalej. No ale klientka jest niezadowolona, bo ona już od 20 lat nie może na nie patrzeć. Po prostu jej się znudziły, są, po prostu nie podobają jej się i z chęcią by je wymieniła, no ale jest jeszcze druga osoba w postaci męża, która mówi, przecież są porządne drzwi, co będziemy ruszać, jak są porządne. A teraz to jest wszystko byle jakie. No i pani mówi, że no kurwa, od 20 lat już nie może na nie patrzeć, ale nie wymienia, bo są porządne. Więc nie zawsze ta trwałość jest najważniejsza. Ważne jest nasze samopoczucie, jak się w danym wnętrzu czujemy, jak się czujemy z tymi elementami tego wnętrza. A jeżeli chodzi o te drzwi, wiecie, 30 lat temu drzwi przeważnie były drewniane i oczywiście te drzwi się pewnie zużyły, pewnie straciły swój kolor, ale wiecie, to jest drewno, można to odszlifować, odrestaurować i będzie jak nowe. No ale co z tego, jak nam powiedzmy fason się nie spodoba, wzór szyby, no to też jest ważne, bo po pierwsze te produkty się zmieniają, bo podczas użytkowania się zmieniają, moda się zmienia, ale przede wszystkim my się zmieniamy i to nasze samopoczucie też od czasu do czasu chcemy jakichś zmian, żeby coś się w tym naszym życiu zadziało, taka zwykła wymiana drzwi czy zwykłe pomalowanie ścian może sprawić, że będziemy się czuć lepiej w naszym wnętrzu, więc nie wszystko musi być trwałe, nie musi być to wszystko na wieki, a zwłaszcza kurwa drzwi.